Dzisiaj pokażę Wam 4 przepisy na genialne sałatki. Można powiedzieć, że są topowe na moim kanale. Pierwsza jest to sałatka meksykańska. Potrzebować będziesz por, jak widzisz dosyć duży kawałek. Oczywiście dokładnie umyty, posiekaj jak na filmie. Do tego jedna papryka. Pozbywamy się gniazda nasiennego i kroimy, siekamy w drobną kosteczkę. Następnie potrzebować będziesz żółty ser. Może być to Gouda, może być to Emmentaler, w zależności co akurat masz w lodówce, a może i w promocji. Ser również posiekaj drobno. Wszystko umieść w misce, w której będziemy mieszać sałatkę. Następnie do miski dorzuć fasolę czerwoną oraz kukurydzę konserwową. W kolejnym kroku potrzebować będziemy ananasa na przełamanie smaków. Potrzebować będziemy również syrop z puszki, dosłownie odrobinę. Ananasa wyciągamy z puszki i kroimy w drobną kostkę. Tutaj fajnie słodycz przełamie wszystkie smaki. Dorzucamy do miski. Doprawiamy solą oraz pieprzem, najlepiej pieprzem grubo mielonym. Do tego majonez, jeżeli jesteś na diecie, dodaj jogurtu naturalnego. Wszystko dokładnie wymieszaj i tak naprawdę jesteśmy gotowi do serwowania pierwszej sałatki. Koniecznie wypróbuj ten przepis. Nie zapomnij o łapce w górę, subskrypcji i dalszych przepisach. A gotowa sałatka prezentuje się w sposób następujący. Przechodzimy do drugiego przepisu. Będzie to sałatka ryżowa. Oczywiście potrzebujemy ryż ugotowany, przepłukany i ostudzony. Do tego jajka ugotowane na twardo. Myślę, że 3 sztuki w zupełności wystarczą. Kroimy najpierw w plasterki, przekręcamy i kostka. Oczywiście jajek nie pokroicie w regularną kostkę. Chodzi tutaj, aby były po prostu dosyć małe kawałki. Jajko przerzucamy do ryżu. Następnie dorzucamy kukurydzę konserwową. Myślę, że około pół puszki będzie tutaj w zupełności wystarczającą ilością. W kolejnym kroku ogórki kiszone. Nadadzą tutaj fajnej kwasowości. Siekamy i również trafiają do miski z pozostałymi składnikami. Następnie papryka czerwona i tak jak w przypadku pierwszej sałatki pozbywamy się gniazda nasiennego oraz tych białych błon. Najlepiej robić to tak jak widzicie teraz na filmie. Kroimy w paski, następnie w drobną kostkę. I również przerzucamy do miski. Następnie potrzebować będziemy szynkę. W moim przypadku jest to szynka konserwowa z indyka. Możecie użyć waszej dowolnej ulubionej szynki. Dosyć dużo jej będziemy potrzebować, bo myślę około 200 gramów. Taką szyneczkę musimy również pokroić w kostkę o wymiarach około pół centymetra na pół centymetra.
Pamiętajcie, żeby nie kroić różnych czy to warzyw, czy szynek, czy innych składników zbyt grubo, bo wtedy jest nieprzyjemnie podczas jedzenia. W tym odcinku zobaczycie 4 sałatki, ta jest druga. Pamiętajcie o subskrypcji oraz łapkowaniu. Kolejnym krokiem jest tutaj ananas. Do tej sałatki wspaniale sprawdzi się ananas świeży. Także tutaj pół ananasa obieramy, usuwamy twardą skórę oraz jeżeli pozostają jakieś niedoskonałości, również je wycinamy. Następnie musimy go przekroić na pół i ze środka wyciąć tak zwane drewno, czyli niejadalną, twardą część. Chociaż kiedyś słyszałem, że są niektórzy amatorzy tego smaku, co lubią jakimś sposobem to spożyć. Ananasa również kroimy w mniejsze kawałki, w słupki, a następnie w miarę regularną kostkę, również pamiętając, żeby nie była zbyt duża. Posiekanego ananasa wrzucamy do większej miski, dodajemy pokrojone warzywa oraz ryż. Następnie będziemy dodawać albo jogurt naturalny, albo majonez. Oczywiście zanim to zrobimy, doprawiamy solą oraz pieprzem. Pieprz najlepiej świeżo mielony, czarny, chociaż można też użyć pieprzu białego. Ja dodaję tutaj jeszcze suszone pomidory z bazylią, tak nazywają się w sklepie. I sałatka, moi drodzy, gotowa, przepięknie wygląda, w smaku jest naprawdę mega smaczna. Wykładamy i przechodzimy do kolejnego przepisu na następną hitową sałatkę, która idealnie sprawdzi się na waszych stołach. Będzie to sałatka porowa. Jak sama nazwa wskazuje, potrzebować będziemy dosyć sporo pora. Jeżeli nie lubicie smaku pora lub przeszkadza wam jego ostrość, można sparzyć go gorącą wodą po posiekaniu, później przepłukać, ostudzić i powinien stracić na swojej ostrości. Oczywiście por pamiętajcie, żeby bardzo dokładnie umyć, ponieważ pomiędzy jego warstwami może znajdować się dużo ziemi, dużo piachu. Por siekamy w drobne kawałki, następnie trafia do miski, dodajemy groszek konserwowy oraz kukurydzę konserwową. I w kolejnym przepisie będziemy potrzebować jajka ugotowane na twardo. Myślę, że na taką ilość około 3, 4, a nawet i 5 sztuk tutaj będziemy potrzebować w zależności jak bardzo lubicie jajka. I również kroimy, staramy się pokroić w miarę regularnie w mniejsze kawałki.
Tak pokrojone jajka również muszą trafić do miski. Następnie potrzebować będziemy ogórki. W moim przypadku są to ogórki kiszone od moich rodziców z domowego ogródka. Ogórki kiszone jak najbardziej również musimy pokroić. Tutaj zdecydowałem się na takie paseczki, a raczej półtalarki. Następnie siekamy bardzo drobno zioła. W moim przypadku są to pietruszka, nać pietruszki oraz szczypior. Dodajemy sól, jak i pieprz czarny. Dodajemy również albo jogurt naturalny, albo majonez, tak więc widzicie, prawie w każdej sałatce to wszystko się znajduje. A ile różnych przepisów można tutaj wyczarować. Dla osłody ja dorzucam rodzynki. Można je najpierw namoczyć w mleku, a dla wielbicieli trunków w alkoholu, co też spowoduje uzyskanie innych smaków. Wykładamy i kolejna sałatka, tym razem sałatka porowa, idealna na imprezy, urodziny, jest gotowa. Pozostał nam jeszcze jeden przepis na sałatkę brokułową. Tak więc potrzebować będziemy surowego brokuła i taki też pozostanie w naszej sałatce. Musimy odciąć różyczki brokuła od jego trzonu i posiekać na mniejsze kawałki. Trzonu oczywiście nie wyrzucamy, możemy dodać do wywaru albo na jego podstawie zrobić jakąś fajną zupę. Potrzebować będziemy również cebulę dymkę, około 2 sztuk siekamy bardzo drobno. Szczypior jak najbardziej nam się też przyda, także jego musimy posiekać też bardzo drobno. Następnie potrzebować będziemy oczywiście paprykę, paprykę czerwoną w moim przypadku i tak samo jak w poprzednich przepisach należy pozbawić ją gniazda nasiennego oraz białych błon. Kolor papryki jest tutaj mało ważny, jaki lubicie, taki używacie, chyba że znajdziecie jakiś kolor w promocji, no to wtedy wiadomo sobie takiego kupcie. Pokrojoną w kostkę paprykę dorzucamy do brokuła. W tej misce będziemy wszystko mieszać. Następnie potrzebujemy kurczaka, a w zasadzie pierś kurczaka wędzoną. Wędzony kurczak nadaje tutaj niezwykłego charakteru i chyba również Was nie zaskoczę, kiedy powiem, że kurczaka należy też pokroić w kostkę. Potrzebować będziemy również jedną kulkę mozzarelli i tak samo kroimy na mniejsze kawałki. Mozzarella znowu doda niezwykłej delikatności i kremowości. W kolejnym przepisie jajka ugotowane na twardo. Tutaj akurat myślę, że 3-4 sztuki w zupełności wystarczą. Pamiętajcie tylko, żeby je wystudzić przed krojeniem. Dorzucamy do miski z pozostałymi składnikami.
Dodajemy teraz przyprawy takie jak sól, pieprz, pieprz czarny mielony na świeżo najlepiej, do tego czosnek oraz jogurt naturalny. Jeżeli chcecie, może być to majonez lub kwaśna śmietana. Wszystkie składniki dokładnie mieszamy i w ten oto sposób zakończyliśmy przygotowanie czwartej hitowej sałatki z tego kanału. Jesteśmy gotowi do serwowania. Po raz kolejny zachęcam do subskrypcji, łapkowania oraz klikania dzwoneczka, dzięki któremu otrzymacie zawsze powiadomienie, kiedy dodam nowy film. Zbliżamy się wielkimi krokami do 100 000 subskrypcji, także dzięki za to i do zobaczenia.